Cześć, witam na kanale Bezpiecznik Wiedzy. Nazywam się Andrzej i od lat zajmuję się instalacjami elektrycznymi. Dzisiaj opowiem Ci, jak zaplanować instalację elektryczną w nowym domu. To kluczowy krok, który pozwoli uniknąć problemów i stworzyć bezpieczny, funkcjonalny system. Zaczynajmy. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to zrozumieć potrzeby domowników. Pomyśl, ilu ludzi będzie korzystać z domu, jakie urządzenia elektryczne planujesz podłączyć w poszczególnych pomieszczeniach oraz czy w przyszłości zamierzasz inwestować w nowoczesne technologie, takie jak panele fotowoltaiczne czy systemy smart home. Pamiętaj, aby zawsze zaplanować więcej gniazdek, niż wydaje Ci się potrzebne. Dzięki temu unikniesz plątaniny przedłużaczy i codziennych frustracji. Kolejnym krokiem jest przygotowanie projektu instalacji. W projekcie powinno znaleźć się rozmieszczenie gniazdek, włączników i oświetlenia w każdym pomieszczeniu. Ważne jest także zaplanowanie osobnych obwodów dla urządzeń wymagających dużej mocy, takich jak piekarnik czy pralka. Dobrze przygotowany projekt powinien również uwzględniać schemat rozdzielnicy elektrycznej, która będzie sercem całej instalacji. Jeśli masz wątpliwości, zawsze warto skonsultować się z doświadczonym elektrykiem. Nie zapominaj o jakości materiałów. Od tego zależy bezpieczeństwo i trwałość instalacji. W przypadku przewodów pamiętaj, że do gniazdek powinno się używać przewodów o przekroju dwa i pół milimetra kwadrat, a do oświetlenia jeden i pół milimetra kwadrat. Zainwestuj także w wysokiej jakości wyłączniki różnicowo-prądowe i nadprądowe, które ochronią Twoją instalację. Osprzęt, taki jak gniazdka i włączniki, powinien być certyfikowany i zgodny z obowiązującymi normami. Dobra instalacja to także taka, która pozwala na przyszłą rozbudowę. Zadbaj o zapasowe obwody w rozdzielnicy, które mogą się przydać, gdy zdecydujesz się na dodatkowe urządzenia. Warto również uwzględnić możliwość instalacji systemów inteligentnego domu, takich jak sterowanie światłem czy roletami, już na etapie projektowania. Na koniec pamiętaj, że każda instalacja elektryczna musi być zgodna z przepisami i normami bezpieczeństwa. Upewnij się, że wszystkie elementy, takie jak uziemienie, są poprawnie wykonane. Zleć odbiór techniczny wykwalifikowanemu elektrykowi, aby mieć pewność, że wszystko działa zgodnie z planem.
Z mojego doświadczenia wiem, że poprawki w źle zaprojektowanej instalacji są kosztowne i czasochłonne. Lepiej zrobić wszystko dobrze za pierwszym razem. Podsumowując, jeśli chcesz dobrze zaplanować instalację elektryczną, pamiętaj, aby rozpoznać potrzeby domowników, przygotować szczegółowy projekt, wybrać wysokiej jakości materiały, myśleć o przyszłości i przestrzegać przepisów oraz norm. Dzięki tym wskazówkom Twoja instalacja będzie bezpieczna, funkcjonalna i gotowa na lata użytkowania. Jeśli masz pytania lub chcesz dowiedzieć się więcej, napisz w komentarzach. Subskrybuj kanał Bezpiecznik Wiedzy, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.